Cześć, halo, siemano. Na wstępie przypominam, że taka oto piękna AWP do wygrania na 1400 subów, już tylko brakuje 70 kilka, więc naprawdę niedużo. Serdecznie zapraszam. Myślę, że strzelać będzie się z niej fajnie. Żeby wziąć udział, trzeba zostawić łapkę w górę, napisać jakiś ciekawy komentarz oraz oczywiście być subskrybentem kanału. No i trzeba mieć swój trade link w opisie na swoim kanale na YouTubie, żeby w razie co miał ci jak to wysłać. I zaraz sobie przejdziemy do sponsora dzisiejszego odcinka, ale zanim to chciałem wam pokazać mój najnowszy nabytek, który niestety prawdopodobnie będę miał tylko do końca trade bana, bo go będę gdzieś sprzedawał. No ale zobaczcie, jak on się świeci. To jest chyba numer 19 na świecie, jeżeli chodzi o float, Phase 2. I oczywiście z małpy go wyciągnąłem, mam nadzieję, że kilka stówek na nim zarobię. A teraz przejdźmy sobie do właściwie realnego sponsora, czyli tutaj. Klikacie sobie pierwszy link w opisie i macie taką oto piękną stronkę. Z moim kodem Damian możecie tutaj wpłacić sobie saldo. Macie aż plus 35% do doładowania, na przykład wpłacając 100 dolarów dostajecie 135. Naprawdę fajny bonus, można sobie jakieś fajne rzeczy poszukać. Zaraz zobaczę, czy są skrzyneczki, bo jak są, to biorę. Nie ma. No dobra, można sobie wymienić kilka skinów na jeden lepszy, można sobie wymienić jeden lepszy na kilka mniejszych skinów. Możemy sobie tutaj takie zielone napisy są plus 5 dolarów do pierwszej wymiany. Działa to tak, że przy pierwszej wymianie za 100 dolarów lub więcej dostajecie plus 5 dolarów. Jeżeli tam będą jakieś niższe progi, no to tam macie wszystko opisane. Możecie sobie szukać tak, craftów do zarobku lub do pogrania, niskich floatów do trade-upów lub do zarobku. Możecie sobie szukać skinów z przywieszkami, żeby coś też na tym zarobić. Możecie sobie szukać źle wycenionych rzeczy. Jest tutaj bardzo dużo rzeczy do roboty. Pierwszy link w opisie, kod Damian. A jak nie macie ani skinów, ani kasy na doładowanie, tutaj macie freebies, możecie sobie za darmo wziąć udział w takim giveawayu. Coś może wygracie. To nie jest Prima Aprilis, ale dostaliśmy duży update do CS 2. Mamy dzisiaj 1 kwietnia, dlatego timing trochę taki niestandardowy, bo jest też wtorek, nie jest też reset dropów, więc to jest takie mało standardowe, jeżeli chodzi o Valve, ale no dostaliśmy ten update. Co tutaj mamy? Mamy tak, nowe kolekcje dropów, one dropią po meczu. Jeżeli jeszcze nie graliście, jeżeli jeszcze nie wbiliście levelu w tym tygodniu, to przypominam, że dzisiaj w nocy jest jakoś reset tego dropu, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to radzę wam wbić teraz, może dostaniecie nowego skina. Ja dostałem na drugim koncie skina z Boreal, jakoś tak. I to tam jakiś tam zwykły famas za złote 10 go wystawiłem. Chyba się sprzedał, nawet nie wiem. No ale chodzi o to, że dzisiaj na pewno te skiny będą drogie przez najbliższy tydzień, dwa. One będą drogie, więc jeżeli jeszcze nie graliście, no to radzę sobie zagrać, może wam coś dropnie fajnego. Więc mamy takie trzy właśnie kolekcje. Jeżeli chcecie poszukać tych skinów, to przeważnie one po dodaniu są jeszcze na samym końcu, no bo są z angielskiego, więc jest D, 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 więc mamy sobie tutaj, możemy sobie popatrzeć na te skiny, jak one wyglądają. Emeczka jest, kałaszek jest, uśpik jest, Zeus, ciekawe. To patrzę, tylko wybiorę to, co mi się tak w miarę tutaj z obrazka podoba. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w grze. No dobra, sprawdźmy, jak to wygląda.
No dobra, na taki mid tier, no. Taki mid low jak dla mnie, nic specjalnego. Kałaszek. No niestety myślałem, że to będzie bardziej takie świecące się, odbijające, błyszczące, ale niestety nie. Nie no, uśpik ładny. To mi się podoba, jest taki skromny, lekko się świeci. Naprawdę fajny USP. To mi się podoba, to może być. Zeus, Zeusa ogólnie ja nie używam. Nie zdarza mi się kupować. Nie wiem, jak ktoś gra, to powiedzcie, czy wam się podoba, czy nie. Mi nie. Kupa. Kupa. Straszna kupa. No ale to właściwie jasno niebieski. Dobra, tego nawet nie patrzę. Szkoda zachodu. Dobra, tutaj mamy jedną AWP. Zobaczmy, jak ona wygląda. Co? To takie glitterowe? Ej, to jest coś ciekawego. Pierwszy taki skin ogólnie. No powiem szczerze, nie podoba mi się jakoś tak mega bardzo, ale to jest po prostu coś ciekawego, nowego. Coś, czego jeszcze nie mieliśmy, więc fajne, fajne, fajne. No dobra, może komuś pod jakiś zielony loadout podejdzie. To też takie średnie. Ogólnie nie są to najlepsze skiny z tych kolekcji. Ta AWP na razie mi się najbardziej podoba, to nie. No i to jeszcze nawet jest całkiem spoko. To mi się nawet podoba. Jeżeli oczywiście nie będzie jakieś za drogie. No i sprawdźmy Radiant Collection. Jest kałaszek, dobra, coś takiego. No dobra, niestety szukałem wam lepszego floata do pokazania, nie znalazłem. Battle-Scarred wygląda tak. No wiadomo, nie wygląda zachęcająco. Nie wiem, jak wygląda reszta, no nie mogę tego znaleźć. Dobra, sprawdźmy sobie Digla. Nie, no też tak słaby w sumie. To coś słabe, jakby ktoś, nie wiem, nalał benzyny do wody. Emeczka. Taka jeszcze ujdzie. Uśpik do czerwonego loadouta chyba się nada. No i dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o te skiny z tych kolekcji. Możecie je dostać po meczu, tak jak już powiedziałem. Przy wbiciu levela. Jakaś zmiany na bananie, no i skrzyneczka i kolekcja train. To już sobie zobaczymy w grze. Teraz sobie pogadamy jeszcze o zmianach na rynku, co się zadziały. Aha, jeszcze mamy, no, limitowany item, który wygląda bardzo słabo. Nikt tym nie gra tak naprawdę. Ogólnie zamysł na to, że są te różne patterny, jest spoko, ale na tym skinie i jeszcze tak wyglądające te patterny, no to się raczej nie może udać, więc sobie to odpuśćmy. I jak widzimy, tak, na pierwszy rzut oka widzimy, że zostawili stare itemy, co tutaj były. Czy to dobrze, czy źle? No, myślę, że dla nas na pewno źle. Dla jakiegoś average usera raczej bez różnicy, może nawet spoko, bo ma więcej opcji do wyboru. No dla nas jednak nie fajnie. Przypinki zostały, pomimo tego, że możemy robić własne na warsztacie, więc jak już to się bardziej spodziewałem, że przypinki zostaną wymienione, ale jak widzimy, przypinki zostały, nowych nie ma. Zostały dodane skiny i skrzynka i ten super item. Dla mnie osobiście to źle, bo trochę ostatnio sobie nakupowałem tych kolekcji, no bo myślałem, że je po prostu podmienią. No ale nie, no po co? Zostawili te kolekcje, więc wiadomo, że one sobie spadły teraz z ceny. Czy odbiją? Trochę pewnie tak, ale na razie raczej nie aż tak bardzo. Musimy sobie trochę na to poczekać. Dobra, sprawdźmy sobie te kolekcje Overpassa, jak to wygląda. Aha, tu taka strzałeczka jest, dobra, fajnie. Kupa, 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 kupa. Takie se, kupa. Ej, jest w sumie taki Glock, co wygląda jak pociąg. Nawet spoko, nawet spoko, takie przemyślane. Nie, tego teka dostałem na drugim koncie, więc zobaczymy, ile będzie warty za tydzień. Nawet fajne. No dobra, no Zeus, żółty, spoko. Ej, to też jest glitterowe, o, drugi taki skin, to coś też ciekawego. Sam w sobie skin nie jest za ładny, no ale mamy ten glitter. Ej, tu jak się magazynek fajnie mieni. I te napiski, nawet spoko. To nawet fajne. No i AWP czerwona. Co o niej myślicie? Dla mnie jakiś tam mały potencjał jest, dlatego że jest ten czarny skop, tutaj biało, ale ten obrazek nie jest za fajny. Long dong, long dog. Jakby był long dong, to by było śmieszniej. <laughs> No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o tą kolekcję. Nie jest jakaś wybitna, ale też nie najgorsza. Możecie też wybaczyć mi mój głos, bo jestem trochę chory, może to słychać. Dobra, sprawdźmy sobie te skiny. Emeczka zielona, w sumie takie fajne tłoczenia, nawet takie dosyć 3D. Jak na niebieski skin to nie najgorzej. Kupa, też nie najgorsze. Kupa. O, ten uspik naprawdę bardzo fajny. Ten mi się podoba, te modele 3D, ten lekki zielony. Ej, patrz, jak w ogóle do tej rękawiczki fituje ten zielony, wow. Przez przypadek mam fitujące combo. Znaczy nie mam, bo nie mam tego uspa, nieważne. Nawet okej. Mockingbird. Jest taki żart, nie wiem, czy skumacie. Mockingbird to taki nazwa ptaka, po polsku to jest taki bardziej powtarzacz, taki wiesz, przedrzeźniacz, coś takiego. Jest taki żart, że do you know what mockingbirds say? What? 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 No. No dobra, no nieważne. No jest taki żart. Ej, nawet fajny. Taka krokodylowa tekstura albo wężowa. Chyba wężowa, bo to ale wąż jest. To jest fajne, to mi się podoba. Ech. Ej, ale ładna pompa, o kurczę. Aż bym grał z taką. To mi się bardzo podoba ten skin. To nie. To nie.
To też nie. To jest piękne. To mi się bardzo podoba. Jednego już takiego Glocka mamy, ale ten jest chyba lepszy. Ten mi się bardziej podoba. Nie. No takie w miarę. No i AWP Print Stream, wiadomo, top, piękna AWP. Myślę, że na pewno zapotrzebowanie będzie na nią duże. No i mamy kosy Shattered Web z wykończeniem chroma. I tutaj jest ciekawostka, bo one są zepsute. Co mam na myśli, mówiąc, że są zepsute? Otóż to, że tutaj Tech Savvy, możecie sobie odwiedzić jego kanał, nagrał film o tym, że dosłownie podliczył wszystkie noże, które dropły. I tutaj mamy tak, pozostałych noży, no widzicie, jest tutaj, nie wiem, 11 chyba. To są pozostałe noże, a Dopplerów dropło 31, z czego, jak sobie zobaczymy, to jest aż 7 Sapphire'ów, 7 Ruby i 5 Black Pearlów. Po prostu coś są procenty schrzanione w tym i one lecą tak jak każde inne paterny. Nie mamy jakiejś małej szansy na to, jest po prostu no, podzielona szansa. Jeżeli już dostajemy Dopplera, mamy podzieloną szansę chyba na wszystkie paterny. Co jest po prostu masakryczne, jeżeli chodzi o rynek tych drogich skinów, tych Sapphire'ów, Ruby i Black Pearlów. No bo po prostu na ten moment będą dużo, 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 dużo bardziej zwyczajne, jakoś nie będzie większej różnicy. Mam nadzieję, że to naprawią, ale może nie naprawią. No kiedyś mieliśmy taką sytuację z Glockiem Gamma Doppler, że przy dropie jest ok, ale przy trade-upie jest równa szansa jak na każdy inny face, że dostaniemy Emeralda. No i to się nie zmieniło, to nadal działa. Mam nadzieję, że z nożami to zmienią, no bo by był trochę przypał. No ale to myślę, że taka informacja trochę mniej dla nas, bo no nie wiem, ani inwestycyjnie się to nie spina, takie drogie skiny, ani do pogrania też tak szkoda brać takiego drogiego. No wiecie, o co chodzi. Jak już tutaj jesteśmy, to jeszcze powiedzmy sobie, na co wydawać gwiazdki, jeżeli macie. No, najbezpieczniejszą opcją wydają się skrzyneczki. Prawdopodobnie będzie na nie duże zapotrzebowanie przez tą właśnie AWP i przez te noże. Przez to, że możemy dostawać safajery jak w chipsach, tak lecą. <laughs> Oczywiście bez przesady. Więc skrzyneczka na pewno będzie z fajną ceną. Być może nie na początku, bo na początku każdy będzie wystawiał, ale załóżmy, nie wiem. Znaczy same pierwsze minuty może tak, potem pewnie z 2-3 godziny może być jakiś zjazd i potem znowu może być górka. Tak samo było w przypadku skrzyni galerii, tak samo może i będzie teraz. Oczywiście paterny, jeżeli chodzi o zachowanie rynku do skinów i rzeczy z pierwszej edycji Armory i do tych, co teraz dostaliśmy, mogą być kompletnie różne. Teraz pewnie było dużo osób, co miało nagromadzone pełno gwiazdek na jakieś nowe rzeczy. Sam byłem jedną z tych osób, ale jak widzieliście w jednym z poprzednich odcinków zrobiłem opening, no i wydałem <laughs> i teraz nie miałem, no ale dobrze, że miałem trochę na drugim koncie. No więc tak, co polecam? No polecam skrzyneczkę. Wiadomo, nie polecam nic z tych starych kolekcji, starej skrzynki, no to jest bez sensu. To też raczej jest bez sensu, nawet nie wiadomo, który pattern jest tutaj najrzadszy, ani nic. Pewnie się coś pojawi w przeciągu tygodnia, ale czy to będzie jakieś drogie? Wątpię, tu jest tutaj już duży gambling, że tak powiem. Jeżeli chodzi o kolekcję Overpassa, może być spoko, jeżeli będziecie mieli farta. Ja przeważnie unikam takich rzeczy, no bo to jednak polega głównie na tym, czy mamy farta, czy nie. Skiny nie są aż takie fajne. No nie ma tutaj nic takiego wybitnego. Ta AWP jest taka mid-tier. Dla mnie jedyną najlepszą opcją to będzie skrzynka, ale tak pewnie też pomyśli setki tysięcy osób i będzie tych skrzynek dużo, ale zapotrzebowanie też powinno być spore. No zobaczymy. Zobaczymy. Teraz przejdźmy sobie do rynku, co tutaj się stało. Tutaj otworzyłem sobie kilka rzeczy. No tak, skrzynka galerii wydupcyła się na swój głupi ryj, <laughs> że tak powiem, z 3,60 na 3 zł, nawet 2,93 teraz taki buy order. To powinno nam siadać, więc no jest słabo, jest słabo. Być może jest to dobry moment na odkupienie jej, no bo jest poniżej kosztu wytworzenia, bo koszt wytworzenia to jest, nie wiem, chyba tam około 3,30 czy 3,20, coś takiego jedna skrzynka kosztuje, jeżeli chodzi o gwiazdki, tak jak gdzieś tam to kiedyś liczyłem, więc powinna mniej więcej tyle później kosztować. No i teraz oczywiście tak, każdy się z tego wyprzedaje, nikt nie będzie tego brał w armory, każdy sobie weźmie nową skrzynkę, dlatego też ta różnica powinna być z czasem zniwelowana. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, no ale ewentualnie wydaje się to dobre na odkupienie po tej cenie, ale zobaczymy. Dobra, wszystko ogólnie spadło. Czy skiny, tutaj skiny mocno ucierpiały, niestety moja biedna inwestycja, może kiedyś odda. Naklejki też spadły. Skiny zwykłe spadły, jak widzimy. Zaraz wam powiem dlaczego, bo to nie jest jakoś tak, że one spadły nie wiadomo dlaczego, raczej wiadomo dlaczego. Więc tak, skiny z kolekcji Armory, no to spadły dlatego, że one zostały, a mamy dodaną nową kolekcję. To jest oczywiste. Reszta skinów, tak jak i skrzynek, na przykład taki Fracture. Dlaczego on spadł? No dlatego, że ludzie po prostu zbierają kasę, żeby kupić nową przepustkę. To jest raczej logiczne. Więc tutaj też przewiduję raczej w miarę szybką odbitkę, może to będzie tydzień, może coś takiego, więc ewentualnie dobry moment, żeby sobie coś zakupić. Może sobie zrobię nawet jakiegoś buy ordera, czemu nie? No, skiny ogólnie spadły wszędzie, na każdym rynku. Kolejną rzeczą, o której wspomnę, będzie... Aha, jakieś przecieki. Zaraz sobie tutaj zobaczymy, więc tak, mamy znalezione to, że dobra, usunęli wszystko, co dotyczyło Danger Zone'a, więc chyba już tego nie zobaczymy. Dodali jakieś takie szukanie, tak jakby do misji, co sugeruje nam, że możemy mieć jakąś operację albo po prostu jakieś misje do robienia w tej gierce, więc spoko. I tutaj jeszcze mamy takie tło. To tło będzie, nie wiem, tutaj przepustki z misjami do operacji, coś takiego. Więc widzimy tutaj jakieś no, przygotowania do tego, kiedy to będzie, nie wiadomo. Aha, jeszcze jedna ostatnia rzecz. Jak możemy zarobić na tych nowych skrzynkach i nowych skinach. Tak jak mówiłem, nowa skrzynka może mieć taki moment, kiedy ta cena będzie mocno zaniżona, więc wtedy ewentualnie można sobie ją kupić. Może to być dobra opcja, żeby potem zarobić, sprzedać na floacie, gdzieś wpłacić albo sprzedać z powrotem na Steamie po tygodniu. Druga opcja jest taka, że możemy snajpić jakieś niskie floaty, jeżeli chodzi o te skiny, o te kolekcje i o skiny z skrzynki i o skiny z kolekcji Train. No i możemy też do tego wykorzystać małpę, jak już te skiny wejdą, bo tutaj mamy sortowanie od najniższego floatu. I jak dodadzą tą kolekcję, to tutaj mamy tryb ekspercki, możemy sobie szukać kolekcji, jak ją dodadzą, pewnie tutaj się znajdzie. Te niskie floaty mają właśnie bardzo duży overpay, szczególnie na początku, kiedy każdy chce robić kontrakty, więc to też może być jakaś fajna opcja na zarobek. Więc tak, zapraszam jeszcze raz na małpę, kod Damian, pierwszy link w opisie. Zapraszam do konkursu na AWP, a ja się wezmę za montowanie, ale pewnie nie zdążę. Zrobię to, wrzucę pewnie ten film dopiero jak wrócę od lekarza, bo mam na 12. Więc dzięki Wam za uwagę i siemanko.